Trochę nietypowo teraz będę wysiadał z prawej strony, ale to dlatego, że chciałem sprawdzić, gdzie mi tutaj trochę chorcy. No i któryś głośnik tutaj, prawdopodobnie tutaj ten jest do wymiany chyba, bo nie wierzę, że coś innego by mu się tam zluzowało przy basowych uderzeniach. Chorcy delikatnie. Sprzęt grający tutaj mamy, proszę Państwa, nie w kij pierdział, bo Bowers and Wilkins. Nie wiem, czy to najlepszy, czy nie. Dostępny. Tak czy siak gra świetnie. No i aż żal usłyszeć przy czymś takim jak tutaj któryś chorcy. Więc to jest, proszę Państwa, film poświęcony wyszukiwaniu na siłę wad tego samochodu. Jeśli miałbym się jeszcze czepić czegoś, to no chyba nie tylko tutaj, nie tylko zmora tego samochodu, ale różnych innych, bo w innych też to miałem. Na przykład w 911 996 to samo dokładnie. Kleją się przyciski. Po prostu tutaj o te. Cyk, no te już trochę mniej. Ale się kleją. Prawdopodobnie jest jakiś sprytny preparat na to, bo coś mi się tak obiło o uszy, więc muszę się tym zainteresować. Więc to jest kolejna, trzecia już na siłę wyciągnięta wada. Oprócz tego, no to jest niby jeszcze większa pierdoła, ale potrafi być naprawdę uciążliwa. Oprócz tego piano blacka, który tutaj zlewa Wam się z tym takim jakby chromikiem, no już sam ten piano black powoduje odbłyski, ale to, co się dzieje tutaj o przez to, to już jest po prostu masakroza. Tu są takie części i tu są te części i to potrafi dać tak po oczach, że wręcz oślepia. No to tak. Przy okazji spójrzcie, jak wygląda fotel po 345 tysiącach. On nie był nigdy chyba czyszczony jakoś, ten samochód tylko był odkurzany, więc z niego jeszcze zejdzie trochę brudu, ale zobaczcie, w jakim stanie jest, jaka jest w ogóle jędrna ta skóra i No i ogólnie w jak super kondycji jest ten samochód. Ostatnio Wam mówiłem w drodze do tutaj nad morze, że sprawdziłem ten system wentylowania foteli i jak dla mnie to jest cudo. To jest turbo, ekstra, w ogóle bomba. Naprawdę. Rewelacja. Co jeszcze? Wydaje mi się, że jest jakiś dźwięk taki, którego nie powinno być z tyłu. Tak jakby ten kompresor od tego zawieszenia czasami za często pracował, nie wiem. Trzeba to jakoś zweryfikować. Jeszcze nie wiem tak do końca gdzie. Jeszcze, że gdyby chcieć mu coś wyciągnąć tak na siłę, a już trochę nim pojeździłem, więc chyba takie rzeczy już wyłapałem, to wydaje mi się, że czasami to lusterko się nie otwiera, kiedy powinno. Chociaż nie, ostatnio się otwiera. Dzisiaj się już otwierało, wszystko było ok, ale jeszcze muszę sprawdzić, muszę dokładnie się przyjrzeć temu, czy dzieje się to przy otworzeniu kluczykiem, czy dzieje się to przy otworzeniu klamką, tam przycisk jeszcze jest i tak dalej. Z tym trąbnięciem tego nie ogarnąłem, więc prawdopodobnie gdzieś w tym jest też jakiś może powód. No i co? To tyle na temat Jaguara XJ x351. I jeszcze może tak, może nie, jeśli chodzi o wadę. Połączyłem się już telefonem z tym samochodem. Można dzwonić. Natomiast nie wiem, czy będzie można puszczać muzykę tak bez łączenia się kablem. Zobaczymy. Co jeszcze? Poczekajcie. Nie, no nie jest wadą to, że ma telewizję, tylko wadą jest to, że nie ma dekodera cyfrowego, więc ten dekoder cyfrowy też tutaj powinien zagościć. No powiem Wam, że jestem tak podjarany tym samochodem, że aż żal będzie nie zrobić tych wszystkich takich drobnostek w tym samochodzie. No bo jest po prostu świetny. I ma całą rodzinną historię u nas w domu. Jest w ogóle świetnie wyposażony, jest bajerem, strasznie mi się podoba, fajnie jeździ. Chociaż nadal uważam, że BMW jeździ lepiej, mniej potrzeba uwagi, żeby je prowadzić. Natomiast tutaj teraz jadąc z Władysławowa do Helu, są tutaj fajne serpentyny, jest nowy asfalt i no tutaj sobie, poczekajcie, po co? Raz, że włączyłem ten tryb Dynamic, czy tam, nie wiem, czy tam Super Sport, czy jakoś inaczej. Skrzynię tutaj Wziąłem w ten tryb sport, ale nie wiem, czy wtedy coś jeszcze się zmienia, bo zdaje się, że włączając ten tryb, on od razu trzyma wyższe obroty i skrzynia działa inaczej. Muszę to kiedyś sprawdzić, tak czy siak, no wtedy pokazuje pazura. Ale mimo to ciężko było wyprowadzić go z równowagi w tych zakrętach i byłem w szoku, jak dobrze trzyma się drogi, normalnie jak czteronapędówka. Szerokie kapcie i tak dalej, no ale to jest też kawał krowy. Tutaj byłem naprawdę pod wrażeniem. Włączając ten tryb, on się jakoś tam utwardza i od razu sobie te obroty podnosi. No, charakter auta zmienia się naprawdę w moment. Dobrze, to tyle, proszę Państwa, o Jaguarze XJ. Zamykam go, bo tutaj śnieg próbuje wpadać. Bryła, zobaczcie, no cudowny jest. I dopiero będąc obok niego blisko, widać, jaka to jest krowa. O, na przykład teraz. Kawał wozu. Przy tej E-klasie to naprawdę potwór. O, to tak. Spokój, spokój. A no i jeszcze wspomniane tutaj water in fuel, brake pads worn. No zobaczymy. Trzeba sprawdzić chętnie. Należy mu się.
A jeśli macie ochotę napisać coś o zegarku, to śmiało podpowiem wam, że nie jest ze złota i był kupiony dla jaj. Ale polubiłem go bardzo. Ale zauważyłem, że w obu kanałach wywołuje silne emocje. Złoty sikor. O, nie wiem, czy teraz słyszycie, czy nie. Nie, teraz tego nie ma. A może jestem przewrażliwiony. O, teraz coś takiego było. I co to? No, byłbym wdzięczny, jakbyście mi jakiś trop dali. Jak diagnozować? Z której strony tu podejść do niego? Nie, teraz nie słychać, niestety. Ja mam podejrzenie takie, że może ciągle musi sobie jakoś tak co jakiś czas dobijać tego ciśnienia. Może gdzieś jest jakaś nieszczelność. Macie jakieś pomysły? O, teraz coś takiego słychać. Tak jakby dobił i przestał.